Wystawki, gabaryty i być może przepiękny obraz.
Zaraz się okaże. Co typujesz?
Typuję kwiaty, czyli bez oryginalności. Widzowie, rzeka płynie po leśnej dolinie.
A to w ten sposób. Drzewa, rzeka, niebo.
Poczekaj, Lake. W lewym górnym rogu zostało zdjęcie prywatne. Musieliśmy zamazać, ale obraz sam w sobie jest genialny. Robi się coraz bardziej goręcej. Wystawkowy obraz. Czekaj, Lakę. Niech widzowie zgadną.
Z tyłu.
I pochwalcie się w komentarzu, czy trafiliście.
3, 2, 1.
Zero. O.
O. Chatka, puchatka. Ładne chatki.
Cóż to za miasto? Cóż to za miasto? Cóż to za tereny, krajobrazy? Prawdopodobnie Polska, bo Polska jest najpiękniejsza.
Tomy góralskie.
A to taka szafeczka, wystaweczka na śmietniku przy padającym deszczu.
I to masywna szafka. Mocna, to nie jest klejka.
A no nie jest.
Poważna szafka.
I poważne odgłosy. Telewizorek. I jedziemy.
Meble kuchenne w całej okazałości.
No. Tu macie wystawki premium.
Tam fajna szafka, patrzę.
I lodówka? Nie, nie lodówka.
Rogówka.
To nie lodówka.
To nie lodówka.
A zaglądamy.
Sybozmywak. No, to fajna szafka. Uchwyciki.
No.
Zobacz, rogówka taka. Szufladka.
Wuja tatka.
O. Kiedyś były bardzo ładne, a teraz
A teraz co? Złe?
inne meble zamieniły ich. O, zobacz, tu za szkłem, eleganckie, tam. Ta szafka za szkłem. Jak kiedyś kredensiki takie były na wsi. Eleganckie. Elegancja bym nazwał Francja, nie?
Uwaga. Eksploracja szufladek. O.
Aha.
Troszeczkę, wiecie, taka wysepka.
O, fajne szufladki, to fajna szafka.
Trzecie. No dajcie coś ciekawego.
A to już były miski, noże, te.
Czekajcie.
A tu masz
Uuu, zobacz, lakę. Spójrz na to. Co masz pronto?
suszarka. Wiesz co to jest do czyszczenia mebli?
Słyszę.
I to chyba całe.
Mleczko.
Całe do czyszczenia mebli. Hop, starczy. No to mleczko rzeczywiście, zobacz.
Co, łapie połysk?
Jak nie, tak. Zobacz.
No to ciekawe. Tajemnicze pudełko, że w języku niemieckim to nie powiem wam, co to jest. Jo, danke.
A ja ci powiem, co to jest. Szokomister.
Szokokoko. Jest szokokoko. I do czego to koko, koko eurospoko służy?
Leon, wiesz o tym?
Co?
To jest do skrobania ścian.
A to, te drugie?
Też można gdzieś w niedostępnych miejscach skrobać.
Widzisz lakę? Pożyteczne z przyjemnym.
Tak.
Wow, zobacz. To nie jest taki styl dywaniku,
Makieta, jak to się nazywa?
kilim.
Kilim, o kilim, tak. Ale fajny.
No, fajne.
Koń, rycerz na koniu i nie jeden.
Trąby jerychońskie.
A to fajne jest.
O, po drugiej stronie tak samo.
A z drugiej strony
Genialne. Genialne. A to nie koniec krajobrazów.
to podczepki na poduszki.
Tak, tak. Też stylowe, różnokolorowe.
A to zielone? To też nie jest jakieś... Nie, myślałem, że też jakieś
O. Takie widzowie cudeńka lubią.
serwetki.
Nawet bardzo. Do woreczek. To raczej już nie będziesz zaglądał do woreczka, co? Plus 18 nie znajdziesz. Jeszcze jedne, tylko już wyblakłe.
Bywały czasy, że się znajdywało. <laughs> Jedna pani się bardzo śmiała ze mnie.
W pozytywnym sensie oczywiście.
Myślę, że tak.
Na pewno. Uuu, jaki pakunek.
Ciężki pakunek. Wystawka jak ta lala. I co teraz z nią robimy?
Pokazać rąbek tajemnicy. To jest stolik kuchenny.
Rąbek tajemnicy chcesz pokazać.
O.
Mhm, stolik do skręcenia.
Tak. A jak ktoś ładnie zapakował, to nie będziemy go...
Rozpakowywać.
Tak. O, tak to
Bankowo ktoś skorzysta. Bankowo.
oczywiście. A jak stolik, to i drzwi. No, dosyć ciężki.
No tak, drzwi to już typowo lata 80., początek 90., te drewniane. Jeszcze lufciki były, o Boże. Co to były za czasy. Ja za dzieciaka.
Ale można sobie przypomnieć dawne czasy.
Leci, leci, a my lecimy na śmietniki. No i to jest porządna wystawka. Dżungla, Ameryka Południowa, Północna.
Taki fajny kwiat. O, tu będzie rósł teraz.
Po deszczu? Normalnie. Ajajaj, <laughs> mamy sprzęt z PRL-u. Gdzie on się uchował?
Gdzie ty leżałeś do tej pory?
Lakie, kojarzysz taką nazwę jak Elektron?
Pewno, że tak.
Tak?
Elektrony to nie wiem, czy nie produkcji radzieckie jeszcze były. No co tam pisze? No.
Już mówimy. Przekręcamy. Waży 50 kilo. Elektrik. Model CTV 2007.
Mhm.
50 Hz.
Być może, że na chodzie cały czas.
A może ten telewizor? Czarno-biały. Funai.
A gdzie on przeleżał tyle czasu, tyle lat.
Odcinki Śmietnikowy Raj na obrazie. Pół żartem, pół serio można powiedzieć, że takie telewizory więcej wytrzymywały niż te teraz nowoczesne. Stare wejścia antenowe. A ta wystawka co nam pokaże? Lakie otwieranie przez rozrywanie. Aha, był telewizor, jest radyjko. Starodawne, bardzo starodawne.
O, zobacz.
Unitra,
O, jeszcze w tę stronę fale.
Eltra.
O, widzisz wszystko. Ten jaki ma włącznik.
Przewód, wszystko jest.
Lakes, zobacz jaka wystawka, stare czasy, lata 80., 90., twoje.
Tak, zgadza się. Tu była prasa, usiadłeś i czytałeś, zmieniałeś.
Tak, gazeciarze.
A gdzie on się uchował tyle czasu?
No człowieku, to przetrwa każdą bitwę.
A pokaż pod spodem. O, widzisz, jak przykręcone tu?
I takie wystawki to ja kocham. No i teraz cacy.
Teraz uczymy się liczyć.
Kolejna wystawka. Wózek dla dziecka lub zabawkowy. Nie ominiemy niczego, aby wam to pokazać. I co, Lakie?
No co, dziewczynka weźmie sobie zabawki do wózka i wozi.
Wow. Od 0 do 10 oceniam na 8 z plusem.
7,5.
A może taki ogromny wózek na wystawce?
A to jest, tak jest spacerówka.
Wanna. <laughs> Wanda i banda.
Tak jest. Dwa w jednym. A, kółek nie ma.
Co tam nie tyka? Co ty mówisz?
No.
O kurde. No dobrze, że w porę zauważyłeś, bo już chcieliśmy z nim...
Ale to można służyć jako kołyska, zobacz.
A no tak.
O. Zamiast kołyski, o. <laughs> Jak się nie da jechać, to kotki dwa, szare.
A. Kotki dwa, szaro, burę, obydwa. Fotele. Usiąść i być jak król. Pilociki. Lakę, otwieramy.
Co tu jest w tych fotelach?
Złoto. Już wam mówimy, do czego doszliśmy. Pogodowy czujnik. Czyżby w środku były baterie dodatkowe? A jak? No, no, no. Czujnik do pomiaru temperatury i wilgotności powietrza. A może wystawkowy komplet garnuszków? Piękne róże.
Emaliowany garki.
A czemu ten jest różowy?
Coś tu było gotowane, kompot z wiśni.
Jagodowy kompot.
<laughs> A, albo jagodowy, tak.
A trzeci? Ulala, siwy, siwy dym. Ojejka, ale wyblakło. Po prasowaniu. Można rzec, że to tylko garnuszki, ale patrząc na te kwiaty, od razu człowiek staje się szczęśliwszy.
Wystawki, gabaryty, nawet komputer na śmietniku, Technisub nocą. Komputer, oj. Rozebrany komputer. Normalnie jak plus 18. <laughs> Niesamowite. Niesamowite. Pada deszcz, pada deszcz, patataj. Co z tego? Chodzimy z wami w każdych warunkach.
Fajny żyrandol. Co on taki przysypany?
Przysypany i zniszczony.
O.
Samochody jeżdżą, żyrandole ledwo kontaktują. No i co, Jensen?
No taki fajny jest, bo nie jest za ciężki.
A skąd wiesz, że nie za ciężki? Podróżujemy?
No tak z wyglądu.
Podróżujemy z widzami po każdym śmietniku, po każdych zakątkach, zakamarkach śmietnika. Śmietnikowy raj maraton to otwieranie lodówek zardzewiałych, a może w środku będą skarby?
A jaka nazwa?
<laughs> Jensen.
To nie widzę nazwy.
O.
Gdzie ona do tej pory stała, biedactwo, nie?
Ul.
Zamrażalnikiem. A, to tak otwiera, chciałem tak.
A wiecie, że jest jeszcze jedna lodówka?
A tu?
Odkrywamy.
Zamrażalnik odwrotnie się otwiera. Gdzie to tak długo przebywało?
Jak gdzie?
Ale
Na innej planecie.
już nie jest na chodzie. Agregaty poszły na złom.
Takie maluteńkie kurteczki, malutkie zdobycze, jak niezmiernie cieszą, że można je uratować. Trzy bajeczne kurtki, jak trzy wielkie kroki człowieka na księżycu. Był sobie duży miś na prawie wystawce, a będzie padał deszcz, więc idziesz tutaj, w to miejsce.
Nóżki.